Zginęło około 20% szarżujących husarzy, czyli około 200, jeśli przyjmiemy, że 1000 husarzy brało udział w szarży. Natomiast znacznie więcej było rannych lub zabitych koni. Siła bojowa husarii po bitwie znacznie uległa znacznemu osłabieniu. Warto też zwrócić uwagę na dystans boju. Dystans boju to jest kilkadziesiąt do 150 metrów, a najtrudniejszy bój ogniowy toczono na odległościach poniżej 100 metrów. I te dystanse taktyczne nie zmieniły się od XVI-XVII wieku aż do wieku XIX, czasów bitew napoleońskich i bitwy pod Olszynką Grochowską. O czym niejednokrotnie już Państwu okazję mówić. Dystans walki ogniowej to jest rzędu 100 do 200 metrów góra. Tutaj widzimy dystans bojowy do walki ogniowej znacznie mniejszy. Nie dokończyłem wątku historycznego, wspominając o królowej. Otóż królowa wykazywała hart ducha i dzielną postawę. Wstrzymała króla Jana Kazimierza w zamiarze stoczenia walnej bitwy, takiej jak właśnie trzydniowa bitwa pod Warszawą. Królowa miała też zasługi pierwszego dnia bitwy, albowiem obserwując z lewego brzegu Wisły, z dzisiejszej Kępy Potockiej, walki toczące się nad brzegiem po drugiej stronie Wisły, zarządziła, żeby ściągnięto dwie armaty, a ponieważ nie było koni, to kazała wyprząc konie z własnej karety, żeby przetransportować armaty na Kępę Potocką i rozpocząć ostrzał poprzez Wisłę na wojska szwedzkie. Ten ostrzał przyczynił wiele szkód atakującym Szwedom, co król zauważywszy posłał do królowej gońca z podziękowaniem i z gratulacjami za tak dzielne posunięcie.
Pod koniec drugiego dnia na pole bitwy przybył hetman Stefan Czarniecki ze swoim korpusem i dzięki jego posłuchowi, jaki miał wśród wojska, a szczególnie trzeciego dnia bitwy udało się opanować rozprzężenie i panikę, jaka zapanowała w polskich szeregach. Także trzeciego dnia bitwy stopniowo wycofujące się oddziały polskie, toczące bój ogniowy z nacierającymi Szwedami, mogły dość domocą się wycofać, a tak jak powiedziałem, znaczna część polskiej jazdy i pospolitego ruszenia wycofywała się na południe, tak jak mówiłem, Jagiellońskiej, Targowej, Zamojskiego, Grochowskiego, Garwolina i na południowy wschód Polski. Jednym z najważniejszych epizodów drugiego dnia bitwy i szarży połubińskiej był opisany w Potopie, ale też zanotowany w kronikach XVII-wiecznych wydarzenie, jakim było zaatakowanie przez husarza Jakuba Kowalewskiego, zaatakowanie osobiście króla Karola Gustawa. Husarz zmierzył się kopią króla i już byłby króla obalił kopią, kiedy księcia Bogusława Radziwiłła obalił husarza i w ten sposób Bogusław uratował Karolowi Gustawowi życie. Niemniej za tę bohaterską postawę poległego husarza Karol X Gustaw wezwał Bernardynów z klasztoru, który mieścił się na Pradze i nadal i do dzisiaj pamiątką tego klasztoru jest kościółek i klasztor znajdujący się opodal ogrodu zoologicznego. To właśnie w tym miejscu już w XVII wieku był klasztor Bernardynów. Otóż Karol X Gustaw polecił, żeby Bernardyni urządzili poległemu husarzowi uroczysty pogrzeb wieczorem drugiego dnia bitwy.
Na wzgórzach na lewo pozycji artylerii szwedzkiej i szwedzkich artylerzystów, którzy ustawili szereg dział ognia na pozycję, na wojska polskie. Ogólny bilans sił w tej bitwie wskazywał na możliwość zwycięstwa stronę polską, albowiem w dyspozycji króla Jana Kazimierza pozostawało około 34 tysięcy wojsk, około 15-17 tysięcy jazdy komputowej, kilka tysięcy wojsk.